Nazywam się Rafał Godziemski. Przygotuję dla Państwa parówki nadziewane fasolką, pieczarkami, takim dobrym farszem oraz sos koktajlowy. Zapraszam. Ugotowałem fasolkę i pokroiłem bardzo drobno. Do tego dorzucę cebulkę pokrojoną w kosteczkę. Pieczarki pokroję również bardzo drobno. Lubię bardzo smak pieczonej czy grillowanych pieczarek. Dają piękny aromat i też świetnie smakują. Zerwałem w ogrodzie troszeczkę werbeny, bardzo młodej i pikantnej. Będzie świetnie pasowała do mojego dania. Pokroję bardzo drobno. Dodam również pokrojoną szałwię. Takie paseczki będą idealne. Paprykę czerwoną pokroję również w kosteczkę. Wszystkie elementy będą bardzo małe, delikatne i bardzo łatwo będzie się je jadło. I kwiaty natki pietruszki, już przerośnięte, ale bardzo pięknie pachnie. Lekko posiekam i takie nasionka również dodam do farszu. Żółty ser. Żółty ser pokroję drobno. Oczywiście możemy zetrzeć na tarce. I dorzucę do farszu. Odrobina pieprzu, soli morskiej i wszystko dokładnie wymieszam. Aby farsz nam się nie wysypywał, całość przyprawię sosem barbecue. Taka duża łyżka będzie idealna. I czas na parówki z masarni Władysławowo Zawistowski. To one będą dzisiaj królem mojego dania. Parówki są trochę grubsze niż te, które znamy, ale idealnie będą pasowały do mojego dania. Natnę je do połowy, tak aby się otworzyły i powstanie dzięki temu kieszeń.
I następna. Potrzebuję folię aluminiową, troszeczkę oliwy, odrobina masła. Dobrze nasmaruję folię i ułożę parówki. W środek ułożę przygotowany farsz. Parówki zawinę, zostawiając taką przestrzeń. I tak przygotowane wrzucę na grilla. I czas przygotować sos koktajlowy. Do sosu koktajlowego potrzebuję ketchup, łyżkę majonezu, aby sos był lżejszy, łyżkę jogurtu naturalnego, odrobina soli, czarnego, świeżo mielonego pieprzu. Idealną opcją jest dodać na przykład koniak lub brandy, według własnego upodobania. Całość wymieszamy i czas poczekać na nasze danie, aż się upiecze. Paróweczki na pewno są gotowe, aż gorące. I to jest ten moment otwarcia, kiedy wszystko bucha, te właściwe zapachy. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Delikatnie podważę jedną i ułożę na talerzu. Ser się ciągnie, to znaczy, że wszystko jest dobrze wygrzane. Sos koktajlowy, świeże zioła. Masarnia Władysławowo Zawistowski. Parówki z grilla. Może być pysznie? Może. Smacznego.